Zawsze jak do tego przedszkola przychodzimy, to y, odczuwamy taką y, wielką, wielką przyjemność z tego, że możemy wejść y, i, i pocieszyć się wyglądem tego przedszkola. Ja myślę, że Państwo też doceniliście to, że w ostatnim czasie poprawiliśmy trochę wygląd wewnątrz przedszkola, ale też i na zewnątrz. I właśnie dzisiaj powiedziałam, że ostatnio jak byliśmy na uroczystości którejś tam wcześniej przed tutaj wizytą, to dzieciaki wpadały w dziury i było bardzo kiepsko. No teraz mogą nawet nam tu dzisiaj zatańczyć i pewnie się nie zahaczą, bo, bo jest dosyć ładnie i przyjemnie zrobione. Ale no to nie powód, żebym się tam chwaliła, tylko chciałam tak zauważyć, że to nie jest takie przedszkole na uboczu, o które nie dbamy. I kiedyś powiedziałam, że gdyby, gdybym miała decydować, gdzie moje dziecko chodzi do przedszkola, to pewnie wybrałabym przedszkole na lotnisku, ponieważ ono ma taką ciekawą, ciekawe położenie, ale też i taką atmosferę takiego spokoju i radości i pewnie dlatego dzieci wytrzymują tak długo. Ja tu mówię, a one siedzą grzecznie, nic nie robią. Zobaczcie, to jest niesamowite, to jest naprawdę rewelacyjne. Gdzie indziej dzieciaki już dawno by się kręciły, rozmawiały, a tutaj nie.